Cześć. Dzisiaj gwint AP unboxingu GF90-023 do Clio trójki. Klucz. No i mamy z przodu kolumnę MacPhersona, z tyłu osobno sprężyna, amortyzator. Tutaj przód z tym grubym zwojem gwintu, skok 3, trapezowy. Spawy wyglądają. To jest zabezpieczenie. Mamy pojedynczą nakrętkę kontrowaną imbusikiem i osłona z odbojem oczywiście w zestawie. Przód drugi, identyczny. No i mamy na tył amortyzator sportowy w zestawie z osłoną z odbojem. Sztuk 2 oczywiście. No i sprawdzamy, czy nie ma żadnych dodatkowych elementów, ale raczej nie będzie. Dobra. I tutaj mamy sprężyny tylne plus do nich regulację. Więc na tył osobno sprężyna z regulacją i osobno amortyzator. I druga para. Także gwint do Renault Clio od AP wygląda w ten sposób. Zapraszamy. Na razie, cześć.